Witam Was. Rozpoczynamy kolejną misję. Tym razem statek obcych został zestrzelony, czyli pewnie, no, skoro został zestrzelony, czyli jest z pewnością uszkodzony. A skoro jest uszkodzony, to pewnie część obcych poległa podczas tej kraksy, będzie troszeczkę łatwiej. Dobra, Procjon otwiera drzwi. Ojojoj. Otworzył drzwi i od razu widzi obcego. No, stoi sobie tutaj mały skurczybyk. Dobra, ukucnę sobie tutaj Procjonem. Bastet się odwróci, pewnie też go zobaczy, jest. Dobra, Bastet ukucnie. Spróbuję w niego strzelić. Hmm, spróbuję strzelić z serii. Pudło. Dostał. Okej. Bastet załatwił obcego. No zobaczcie, to ten statek obcych jest już. A, tu jest ten statek obcych. Zobaczcie, jak on oberwał ładnie od tych naszych torped. Tutaj wiele z niego nie zostało. Bleh, ale żeśmy go trafili. Pewnie z torpedy plutonowej dostał w, tutaj w tym miejscu. No ciekawe, ilu obcych przeżyło te, te kraksę. No na pewno jeden tutaj sobie wyszedł. Pewnie się dusił w tym dymie, postanowił uciekać. Dobra. W każdym razie musimy badać sytuację dalej. Na pewno jeszcze jacyś obcy tutaj są, bo gdyby już nie było, to misja już by została zakończona. System zakończyłby misję. Dobra, spokojnie, dwadzieścia, jakby co to strzelę. Bastet już strzelał, to go nie będziemy ruszać. Chociaż nie, mógłby w sumie jeszcze tutaj wyjść sobie. O, tu sobie przykucnie. Tu jest cisza. Trzeba tutaj uważać, bo mogą się kręcić jeszcze gdzieś. Waldek wyjdzie tutaj do pomocy. Też ma punkt ruchu zostawiony, jakby co to będziemy strzelać. Iceman. Też w kierunku statku się patrzy obcych. Frytek. Luki. No, taka ekipa sobie tutaj siedzi. Rikes jeszcze w tej turze nie wyjdzie ze statku. Logarytms też nie. Logarytmsowi obiecałem, że będzie szedł przodem. No i pewnie zaraz będzie szedł, ale to w następnej turze. Ajajaj. I Prince. Dobra, tura obcych. O, strzelili w niego. Ha! Jakiś tutaj się, jakiś tutaj wystawił głowę i, i oberwał od kogoś, ale nie wiem od kogo. Czy to Procjon strzelił, czy może ktoś inny? Znaczy strzelił pewnie ktoś, kto nie dość, że go zauważył, to jeszcze miał spory refleks. Dobra, w każdym razie dwa zero dla nas. <laughs> Procjon idzie dalej. Ja sobie pójdę tutaj może. Zobaczymy, czy jakiś obcy tutaj nie siedzi gdzieś z tyłu.
Okej. Chyba jest dobrze. Hmm, kto tutaj jeszcze? Waldek. Waldek pójdzie tutaj. Trzeba uważać, czy tu jeszcze jacyś obcy mogą być. <laughs> Właśnie, tak się wystawiłem tym Waldkiem. Może lepiej będę uważał. Poczekamy jeszcze. Iceman. Iceman jeszcze póki co posiedzi z tą tutaj pozycją strategiczną taką razem z Frytkiem. Jakby się jakiś obcy pojawił, to będą w niego strzelać. To samo Luki. Dobra, i teraz tak. Logarytms miał iść ostro, tak? No dobra. Tylko może jeszcze Bastet tutaj zorientuje się w sytuacji. Czy tutaj nikogo nie ma nigdzie? Chyba nie. Damy mu do pomocy Reichsa. Logarytms idzie na misję, tak? Logarytms wpadnie tutaj do, do statku zaraz. Muszę uważać, może się tak bardziej zbliżę tutaj. Schowam się nim. No właśnie, tu będzie w miarę przysłonięty, żeby tylko tutaj mu nie wyszedł jakiś obcy, ale chyba nie. Walnęła ta torpeda w, te, w ten statek. To tu pewnie jak byli jacyś obcy, to zginęli, ale mogą zawsze z innej części statku przychodzić, tak jak ten tutaj, co oberwał. Dobra, w każdym razie wyjdziemy jeszcze Prince'em. I tura obcych. O, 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 o. Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzieś tutaj, nie? Gdzieś... O, tutaj gdzieś to było. Kto tutaj idzie? A, tutaj jest Bastet z Reichsem. Dobra, Bastet z Reichsem muszą rozpracować go. Jest gdzieś tutaj. Mhm. No dobra, muszą tu jakoś podejść. Zostawię punkty ruchu, jakby co to będą strzelać. trzydzieści, może strzelać. osiemnaście mm, potrzebuję do zwykłego strzału. Zobaczymy. Jeszcze Procjona im wyślę do pomocy. Ile Procjon potrzebuje? No, no dziewiętnaście. dziewiętnaście, ma jeszcze czterdzieści jeden. Dużo ma jeszcze.
Dobra, ukucnę. No, powinniśmy go jakoś tu ostrzelać, chyba że będzie miał lepszy refleks od nas. Zobaczy kto kogoś z nas i strzeli pierwszy. Dobra. A Waldek... Waldek pójdzie tutaj. A, żeby tylko w ten krzaczek nie, nie wdepnął, dobra. Bo by stracił sporo punktów ruchu. No, spojrzymy tutaj bardziej w kierunku statku i ukucniemy. Dobra. I teraz trzeba to jakoś podejść. Aha, tutaj będzie szedł logarytm, tak? Dobra. A logarytmsa ubezpiecza tutaj czwórka naszych dzielnych marinesów. Jakby jakiś obcy się pojawił, to będą strzelać, byle nie strzelali z serii. Bo z serii jest mała celność, jeszcze zabiją logarytmsa tutaj. <laughs> Dobra. Tura obcych. Oj, co to było? Obcy próbował rzucić granat w nas, ale chyba miał małą celność rzutu, bo ten jego granat zahaczył jakiś obiekt i eksplodował gdzieś tutaj wcześniej. Ca, jaki fuks. Gdyby tak tym granatem rzucił, to na przykład w tę dwójkę, w Rajksa i Basteta, to by padli od razu. No dobra, w każdym razie rzucił granatem, kiepsko mu to wyszło. Wykorzystajmy to. Procjon podejdzie, o widzi go, widzi go. Ten stoi tak jakby bez broni, tak jakby schował broń i chwycił za granat wtedy. Granatów, granatu już, już teraz nie ma, bo nim rzucił. Zobaczymy, czy Rajks może w niego strzelić, czy ma linię strzału z wycelowanego. Ojejku, Rajks, gdzie ty tu walnąłeś? Dobra, zrób pole Bastetowi. Zobaczymy, jak pójdzie Bastetowi ten strzał. Ile on potrzebuje na wycelowany? trzydzieści pięć. Dobra, spróbujemy z wycelowanego, czy lepiej z serii? Z serii Bastetowi nawet ładnie wychodziło wcześniej. Dobra, walniemy z serii, dwadzieścia cztery procent, może ukucnę. Kucnę, będzie trochę więcej, dwadzieścia osiem. Uwaga. Pudło. Dostał. Dobra, dostał raz, ale to za mało. To za mało. W każdym razie Bastet znowu trafił, znowu mu tamte współczynniki wzrosną. Spróbujemy Procjonem trafić, ale on potrzebuje czterdzieści pięć, trzydzieści dziewięć. Ukucnę. Ojejku, jak u-, u-, ukucnąłem, to przestałem go widzieć. Czyli straciłem, no bo ten obiekt mi zaczął zasłaniać. Jak ukucnąłem, to po prostu, no wiecie, o co chodzi, nie? Obcy wte-, wtedy schował się za tym, tym, jeśli chodzi o mole, moje po-, pole widzenia. No to muszę z powrotem wstać, żeby go zobaczyć. trzydzieści pięć. Dobra, spróbuję walnąć z serii w niego. Pudło, pudło. Dostał. Zabity. Dobra, tego rozpracowaliśmy.
Uff, teraz co tutaj? Logarytm. Dobra, może jeszcze przeczekamy tę turę dla, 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 dla pewności. Przeczekamy tę turę. Może jakiś obcy tu jednak jeszcze wyjdzie sam. Chociaż oni tacy skłonni do wychodzenia to nie są. Często. Zobaczymy tutaj Waldkiem, czy tu jest w porządku. Zajrzymy też tu. <laughs> Dobra, schowamy się Waldkiem tutaj. Albo nie, pójdziemy dalej. Cyk. Dobra. Dobra, logarytm idzie. Zobaczymy, co tutaj jest. <laughs> Strach tutaj wejść, bo kurde, jak jakiś obcy zachował punkt ruchu, to mi go zestrzelą zaraz. Dobra, zrobimy to jednak inaczej. Iceman. Troszeczkę się przegrupujemy, żebyśmy mieli lepszy kąt widoku tam w głąb statku. Dobrze, zobaczymy, co się teraz będzie działo. Tura obcych. Cisza. No ale jeszcze jacyś muszą być, bo nam nie zakończyło misji. Dobra. Waldek. Pyk, pyk, tu jest cisza. Tutaj też. Na wszelki wypadek jeszcze zajrzę tu. W następnej turze. Huch, dobra. Może Procjon niech jeszcze tutaj sobie posprawdza, czy nie ma jakiegoś obcego. Pułkownik Procjon. Widzicie, taki łańcuszek już tutaj ma na, na kotwiczce. Dobra, nożyk, czyli że weteran jest, tak? Reichs jest weteran. A takie tutaj z boku, czyli że chorąży, trzy paski. Dobra, Bastet chorąży idzie tutaj sprawdzać. Ubezpiecza go Reichs. No bo coś by tu już trzeba było zrobić jednak, co? Pomalutku. No już sporo widzą. Luki. Dobra. Tura obcych. Cisza. <laughs> Dobra, zrobimy tak.
Cyk. Widzimy te drzwi. Na razie nic tu strasznego nie ma. trzydzieści sześć punktów ruchu. Z szybkiego strzału będzie mógł strzelić nawet jak ukucnie. Frytek. Dobra, mamy świetne pozycje strzeleckie, jakby się pojawił jakiś obcy. Ojejku, co ja zrobiłem? Chciałem wybrać o, Prince'a, ale nie, nie trafiłem w niego i wróciłem tutaj lukiem. To nic. trzydzieści jeden jakby co strzeli, dobra. Trójka tu ubezpiecza. Logarytm gotowy do wejścia w każdej chwili. Dobra. Bastet. No, trzeba uważać, żeby tu jakiś obcy nie wyskoczył Bastetowi. Cyk. Jest spokój. Cyk. Też jest spokój. Rikes. Ok. Procjon tu jeszcze na wszelki wypadek niech sprawdzi, co się dzieje. Ok, tu jest chyba spokój. Wyślę Procjona tam Bastetowi i Riksowi jeszcze do pomocy. Sobie tutaj świetnie radzą razem. Załatwili jednego obcego. Aha, tutaj Waldek kontroluje sytuację, dobra. Męczy się coraz bardziej, ten pomarańczowy pasek widzicie. No właśnie, widzicie? widzicie? Jest zbyt zmęczony jest tutaj napis. Pomimo że ma punkty ruchu zielone jeszcze, mógłby dwa kroki zrobić. Każdy krok do przodu po płaskim terenie kosztuje cztery punkty ruchu. To jest komunikat, że jest zbyt zmęczony, ma zero energii. Nie może tego wykorzystać już. Oj, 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 trzeba tutaj uważać, bo on już widzi tutaj wejście. Hmm, właśnie, może jakiś, jakoś tutaj Waldek zajdzie od tej strony. Logarytm zajdzie od drugiej. Dobra, tura obcych, zobaczymy, co się będzie działo. Oj, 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 słyszeliście ten dźwięk? Obcy tam się przemieszcza. Otworzył jakieś drzwi. Zbliżę się tutaj troszkę. Nie chcę chodzić po tych krzaczkach. Widzicie, ma bardzo mało energii. Może się coraz... O, jeszcze z jeden kroczek by zrobił i, i, i już koniec. Im dłużej chodzą, tym więcej punktów ruchu pozostaje niewykorzystanych z czasem. Musi odpoczywać sobie. Dobra, niech tutaj sobie siedzi. To co, logarytm może niech wejdzie. Zobaczymy, co się stanie. Uwaga.
Gdzieś tu śmignęło. Uwaga, spojrzę tu. Dobra, widzimy go, jest tutaj. Uff, ciekawe, czy zachował sobie tak dużo punktów ruchu, żeby strzelić jeszcze raz w kierunku logarytmsa. Jeśli sobie nie zachował, to ja bym chętnie ukucnął i walnął z serii, ale jeśli sobie zachował, to jak kucnę, to on zacznie strzelać. Hmm, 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 hmm. Ale słyszeliśmy w poprzedniej turze, że jakieś były otwierane drzwi, to on może sobie tutaj chodził. Skoro chodził, to trochę punktów ruchu jednak stracił. Może nie ma więcej punktów ruchu na strzał. Jaki on ma w ogóle? szesnaście procent tylko z serii, mało. Dobra, zaryzykuję ukuc-, ukucnięcie. A, udało się. Walimy z serii, może się uda. Pudło. Jest, zabił go. Zabił go. Wycofujemy się. Oj, nie mogę się wycofać. Za mało punktów ruchu. To nic, ukucnę jeszcze raz. Puszczamy turę. Koniec misji. Udało się. Udało się, ocena ok. Nie straciliśmy żadnego akwanauty. Zabici obcy czterech, zwłoki odzyskane pięć. Zabiliśmy czterech, zwłoki odzyskane pięć, czyli jeden zginął podczas kraksy, prawda, jak zastrzeliliśmy statek. Obce przedmioty odzyskane dwadzieścia jeden, silniki jonowe, bla bla bla, takie różne rzeczy. Ok. To tam mniejsza z tym. Nikt nie awansował, trudno. No pomimo tego, że logarytm został weteranem pewnie. Zaraz sprawdzimy. Nurkowie. Logarytm. Tak, jest marynarz weteran już. Zobaczcie, wzrosły mu troszeczkę współczynniki. Tutaj siła, zdrowia, trochę energii. Dobra, będzie się wolniej męczył. Zobaczymy innych. Procjon kogoś tam trafił, no już coraz lepiej z tymi jego współczynnikami. Tylko celność mi coś nie chce rosnąć. Zabicia dwa. Waldek. Tylko mówię, nie musicie zabijać. O, Bastet ma zabicia dwa też, już mu ładnie te współczynniki rosną. Bardzo żywotny jest. Dostanie pancerz, tak jak mówiłem wcześniej, będzie bardzo ciężko go zabić. Jeśli przeżyje tylko do czasu tego zdobycia pancerza. I tak jak mówiłem wcześniej, nie musicie zabijać, wystarczy, że trafiacie, no nie? No to wtedy te współczynniki już rosną. Iceman, powiedzmy, zobaczcie, jak mu ładnie tutaj wzrosło. Musiał też kogoś trafiać, bo niemożliwe, żeby tylko z jednego zabicia tak mu ładnie powzrastało. Także trafiał z pewnością więcej. No Luki tutaj chorąży. A tutaj na razie nic, Frytek. Dobra. W każdym razie zgłosiły się nowe osoby. Zgłosiły się nowe osoby. Kto tu się zgłosił? Na pierwszym miejscu się zgłosił czternaście Jazdor. To ja wpiszę tylko Jazdor, ok. Odwaga trzydzieści, czyli może być. Nawet dużo jednostek czasu ma. Z celnością strzału słabo, ale to nic. Da, damy radę. Jazdor. Muszę go tutaj zaznaczyć sobie. Jazdor jest.
Melanie Truss. To jest właśnie kobieta i, i zgłosiła się jedna dziewczyna. Yy, to się czyta chyba Wargadis. War... Hmm. No dobrze. Odwaga trzydzieści, ładna celność strzału. Snajperka będzie. Będzie zajmowała pozycje strategiczne i ostrzeliwała z daleka. Dobra, zaznaczam, że już jest. Zgłosił się także Dawido. Yy, Davidio, sorry. Davidio sto dwadzieścia trzy się zgłosił, tylko na razie nie mamy akwanauty dla niego, ale zaraz coś wymyślimy. W każdym razie póki co uzbrajanie statków, Tryton, załoga, Jazdor i War Goodies wchodzą na Trytona. Raz, dwa, trzy, cztery, aha, tutaj jest napisane. Yy, jedenastu członków załogi mamy. Muszę sprawdzić ładunek, czy mamy amunicję. Tak, mamy amunicję. Granaty jakieś mamy, zamrażacze, ok. No dobra. Potrzebuję jeszcze akwanauty dla Davidio sto dwadzieścia trzy. Zakup najem. Akwanauta ile nas kosztuje? czterdzieści. czterdzieści. Mamy czterdzieści dwa tysiące. By się przydało więcej. Chciałbym więcej zamówić. I wybrać dla Davidio któregoś z lepszych, którzy przyjdą. No dobra, czyli musimy coś sprzedać. O, mamy już dwa działka dźwiękowe. Bateria działka dźwiękowego, strzelba blasta. Totalnie nie mamy pojęcia, co to jest. Nad pistoletem dźwiękowym pracujemy cały czas. Mamy coraz więcej amunicji do tego pistoletu. W końcu go rozpracujemy, to będziemy go używać. Granatów dźwiękowych też już mamy sporo. Sprzedamy trochę ciał akwatoida. Tak jak mówiłem, wystarczy jedno. Dobra, sprzedaż. No i mamy kasę sto czterdzieści dwa tysiące na akwanautów. Zakup najem. Kupimy na przykład z trzech akwanautów. Spośród tych trzech, którzy przyjdą, już będzie można wybrać jakiegoś ciekawego akwanautę dla Davidio sto dwadzieścia trzy. Ale jeszcze ich nie mamy. Musimy czekać, aż przybędą. Mało kasy mamy. Ale to nic, niedługo będzie następny miesiąc. Za trzy dni czy cztery. Styczeń to ma ile? trzydzieści jeden dni czy trzydzieści? Dobra, w każdym razie niedługo będzie podsumowanie, dostaniemy kasę. Jak tam badania idą im? Słabe cały czas ten pistolet dźwiękowy. Ach. A jak tam nasza Barakuda jeden? Ona ostatnio oberwała, tak? W naprawie jest. A, nie wiem, jak sprawdzić, ile ona się będzie... Uszkodzenia siedemnaście procent. No niewiele, no w miarę szybko powinni ją zreperować. Póki co będziemy strzelać z Barakudy dwa. Zobaczcie, że najpierw naprawiają, później chyba uzupełniają paliwo, bo jeszcze paliwa nie mają sto procent, a na koniec uzbrajają. Na przykład widać teraz, że tutaj jest jedna tor-, torpeda plutonowa tylko na trzy możliwe miejsca i pięć torped Ajax na sześć możliwych miejsc, no nie? Najpierw zawsze reperują, później tankują, potem uzbrajają. Barakuda dwa jest w pełni gotowa, uszkodzenia zero, paliwo sto, amunicja full.
Dobra, tylko że Barracuda dwa nie ma torped plutonowych, ona ma tylko te Ajax, te takie krótszego zasięgu. No ale to nic, musimy sobie jakoś z tym poradzić. Mm, mm, mm. Coś jeszcze miałem zrobić? Sprzedaż, dobra, nie mamy kasy. Przyspieszam czas. Uuu, panie. Obcy wykonali atak na wyspę Fidżi. No cóż, musimy tam wysłać naszą załogę. Ojejku, gdzieś tam na drugiej półkuli. Na Pacyfiku. No dobra, Tryton ma teraz mi- misję specjalną. Obcy zaatakowali jakąś wyspę, czyli to będzie misja już nie pod wodą, tylko na ziemi. Obyśmy tylko trafili na dzień. Mamy spory kawałek do przelecenia, już, już le- leci, żebyśmy tylko zdążyli. Tak, będzie misja dzienna na luzie. Start misji. Obcy zaatakowali obiekt nawodny, jakim jest wyspa. Jej mieszkańcy są w niebezpieczeństwie. Twój oddział musi wyeliminować wszystkich obcych i chronić przed nimi bezbronnych mm, przechodniów. Żeby przerwać misję, bla, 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 to tam mniejsza z tym. W każdym razie obcy zaatakowali wyspę. Są tam cywile. Hmm, ci obcy będą zabijać cywili, musimy ich chronić też. Dobra, jest Procjon. Będzie ciężka misja. Nie tylko musimy zabijać obcych, właściwie musimy ich zabijać bardzo szybko, żeby zabili jak najmniejszą liczbę cywilów. Ale damy radę. Mamy Frytka przecież tutaj z jego frytkownicą w plecaku. Logarytm sam mamy. Z jego suwakiem logarytmicznym jest War Goodies. Ła. Na luzie ich tutaj rozpracujemy wszystkich. Jest książę z Persji, jest Procjon, dobra. I to było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku będziemy musieli ocalić wyspę Fidżi przed atakiem obcych. Na razie.